Witajcie w kolejnym odcinku motoryzacyjnego głosu w Twojej piwnicy, w którym jak zwykle, kiedy teoretycznie powinno być lato i jadę na nagrania, jest zimno, leje, a ja jestem kompletnie nieprzygotowany, więc jestem totalnie przemoczony. Natomiast to, co mam wam dzisiaj do pokazania, to nie jest zwykły duży Fiat. To jest Fiat 125p 1.6 diesel, czyli taki potężny skok na kasę wykonany przez FSO. Jest to wóz bardzo rzadki i jest to wóz rzadki nie bez powodu. Ale dobra, o co chodzi? To były w ogóle Fiaty z dieslem, fabryczne? Co tu się wydarzyło? Skąd to się wzięło? Już opowiadam. Są lata 80., piękne mniej więcej jak ten praktycznie już opuszczony dworzec PKS. No i w tej atmosferze upadku pojawiło się coś takiego jak kartki na benzynę. Tutaj wytłumaczę zwłaszcza młodszym widzom. Otóż ze względu na złą sytuację ekonomiczną w PRL wprowadzono limit benzyny, którą można było zatankować na człowieka, czyli właśnie takie kartki. Ale limity nie dotyczyły oleju napędowego jako paliwa przede wszystkim dla ciężarówek, dla transportu i tak dalej, dla maszyn, więc wtedy właśnie samochody z silnikami diesla stały się czymś na wagę złota w PRL-u. Przy czym krajowa produkcja nie miała tak naprawdę jeszcze wtedy w ofercie żadnego diesla, więc rozpoczęto różnego rodzaju próby z montowaniem silników diesla do polskich samochodów. Tak powstał m.in. testowany przeze mnie jakiś czas temu Polonez 2.0 Turbo Diesel. Kolejne podejście to jest właśnie duży Fiat. Zapytacie, skąd się wziął w ogóle ten duży Fiat z dieslem? Otóż FSO oczywiście twierdziło, że wykonało szereg prób wytrzymałościowych, testów i tak dalej, gdzie tak naprawdę działało to w ten sposób, że spryciarze z PZMOT-u, z Centrum Obrotu Częściami Zamiennymi PZMOT, zaczęli tam importować i oferować silniki 1.6 diesel Volkswagena, znane z Golfa czy Passata, ponieważ odkryli, że dość łatwo da się je zamontować właśnie w Fiacie 125p. Wystarczy zmienić dzwon skrzyni, zmienić parę pierdół i to działa. I ludzie zaczęli to chałupniczo robić. FSO zwęszyło tutaj pieniążki, bo pomyśleli, kurwa, skoro ktoś to robi w szopie, to dlaczego mamy tego nie robić w fabryce? I teraz zapytacie, na jakiej zasadzie FSO zwęszyło tutaj pieniądze? Otóż FSO do swojego funkcjonowania potrzebowało dewiz, czyli walut wymienialnych, walut zachodnich. Polska złotówka nie była wymienialna i nie dało się za nią kupić towarów na zachodzie. A FSO, żeby funkcjonować, potrzebowało towarów z zachodu, kupowanych za dewizy. No więc wpadli na genialny plan. Wystarczy, że kupią za dewizy silnik, który stanowi tylko jakąś małą część samochodu, zamontują go, reszta będzie wyprodukowana, że tak powiem, za złotówki w większości i będą to sprzedawać tylko za dolary i w ten sposób zasilą budżet dewizami. No i To był w zasadzie w teorii genialny plan, naprawdę rewelacyjny, zwłaszcza że dzięki temu, że samochód był produkowany za złotówki, no to mógł być tańszy od zachodniej konkurencji. I w efekcie w 1986 roku, po jakoś tak koło sierpnia, zaprezentowano pierwszą partię takich Fiatów. I taki oto Fiat kosztował 4,5 tysiąca dolarów. Dla porównania najtańszy samochód z dieslem zachodni dostępny do kupienia w Polsce kosztował wtedy 5000 dolarów i było to Daihatsu Charade, wyraźnie mniejsze. Więc przynajmniej w teorii była to okazja. No bo 500 dolarów taniej można mieć więcej samochodu. Sęk w tym, że ludzie pokapowali się w tym szwindlu i to nie wyszło. Dlaczego to nie wyszło? Tu nawet nie chodzi o to, czy połączenie dużego Fiata z dieslem Volkswagena to było coś złego. Chodziło o to, że mamy już lata 80. i zaraz wam pokażę, jak źle już były wykonywane te samochody. Były kurwa obrzydliwe i to nie jest tak, że ludzie tego nie wiedzieli. Ludzie wiedzieli, że to jest gówno, ale nie mogli marzyć o niczym innym, więc za złotówki, za bony oszczędnościowe i tak dalej kupowali te duże Fiaty, bo nie mieli wyboru. Ale jeśli ktoś miał dewizy, czyli dolary, to miał wybór. Klient dewizowy miał wybór, nie musiał kupować dużego Fiata. Więc jeśli już odłożył sobie te dolary, nie wiem, od rodziny z Ameryki, z handlu, z cinkciarstwa i chciał pójść sobie kupić samochód, to nie chciał kupować krajowego gówna, które się rozpadało, bo nawet jeśli silnik Volkswagena był dobry, to cała reszta była badziewna, tylko szedł i kupował szaradę albo coś lepszego. No bo 500 dolarów, no to jak łatwo policzyć, no to mamy tak naprawdę 1/10 tylko taniej, 10% taniej niż dobry zachodni samochód, znaczy zachodni, no de facto azjatycki, dobry, niezawodny samochód. W efekcie tych pojazdów wyprodukowano tylko kilkaset. Niektórzy mówią, że o, tylko 100 sztuk. Nieprawda. Pierwsza seria opisana w motorze to było 100 sztuk, wyprodukowano ich więcej. Natomiast nie wyprodukowano ich wielu, bo nie było na to popytu. Zwłaszcza że wóz zrobiono dość chałupniczo, ale o tym też za chwilę. Ogólnie, w dużym skrócie, ten Fiat 125p diesel to jest takie ostateczne uosobienie patologii PRL-u lat 80., tego takiego paskudnego schyłku tego ustroju, kiedy już nic kurwa nie działało i łatano wszystko po prostu na ślinę. Czyli zrobiono wóz kurwa spasowany stopami, zrobiony z gówna, ale wsadzono do niego na odpierdol zachodni dobry silnik, przy czym zrobiono to w fabryce tak, jak robił to za przeproszeniem wujek w szopie.
Więc no trochę dramat, trochę kurwa dramat. No ale okej. Nie będę wam opowiadał o stylistyce Fiata 125p, o tym już opowiadałem. Natomiast opowiem wam, bo to jest bardzo fajny przykład, jako że to są lata 80., 80 chyba szósty ten egzemplarz. Pokażę wam, co jest nie tak z jakością produkcji tego samochodu, zwłaszcza że mamy do czynienia z egzemplarzem w miarę niezmolestowanym przez życie. Ogólnie jak postawi się obok siebie dwa duże Fiaty, taki z 86, 87 i na przykład 75, to poza pewnymi różnicami w detalach można też odnieść wrażenie, że z jakiegoś powodu ten późniejszy jest jakiś taki kwadratowy, ciosany toporem, chujowy. No i ja wam tłumaczę, to są takie drobne detale, które na przestrzeni lat powodowały, że ten wóz był coraz gorszy. Bo okej, tutaj mamy kurwa pasowanie stopami, po prostu absolutnie obrzydliwe, tu se mogę wsadzić palec w tą japę, ale to jeszcze jestem w stanie wybaczyć, bo według mojej wiedzy są duże szanse, że błotniki były wymieniane, bo tutaj szpara nie jest zalana uszczelnieniem, czyli być może skorodowały gdzieś na przestrzeni życia tego samochodu i zostały wymienione, choć jest to samochód w świetnym stanie. Natomiast na czym to polegało? No więc Fiat był modelem schodzącym. Już od dawna zakładano, że Fiata się będzie wycofywać z produkcji, więc na przykład było trzech podwykonawców elementów plastikowych dla FSO. No i jak wszedł Polonez, to najlepszy wykonawca, najlepszej jakości tych podzespołów został przesterowany na produkcję części do Poloneza. Więc do Fiata został tylko ten gorszy, który robił brzydsze matowe elementy. Tego teraz akurat nie będzie tak dobrze widać, bo to jest mokre. Dalej, mieli przestarzały samochód, tak? Ale chcieli udawać, że on jest nowszy, więc dokonali takiej patologii, że na przykład tutaj zachowano elementy chromowane, ale zamontowano obrzydliwe plastikowe lusterka, czy przerobiono na przykład te listwy tutaj ozdobne, tak żeby były całe czarne i plastikowe. No pasuje to generalnie jak pięść do nosa. Chrom, plastik, plastik, chrom. Albo tył. Tutaj były oryginalnie pochromowane te wloty. Chuja tam, zrób czarne, będzie wyglądało, jakby było nowsze, <laughs> kurwa. O, tu była taka listwa ozdobna na progu. Weź to wyjeb, bo to za drogie, kurwa, to z nierdzewki trzeba robić, nie mamy na to pieniędzy. Zderzaki to już nawet pominę, że je chromowali na odpierdol, to jest w ogóle taka ciekawostka. Im późniejszy zderzak, tym gorzej pochromowany. I w ogóle wspaniałe jest to, że o ile góra tych zderzaków była w miarę pochromowana, o tyle dół w większości egzemplarzy jest niedochromowany. Nawet jak kupisz nowy, to dół jest po prostu, kurwa, w fale Dunaju. O, kierunkowskazy. Chromowany zderzak, ale zrobimy czarną obwolutę kierunkowskazu. No to wtedy będzie wyglądać nowocześniej. No i damy czarne pióra wycieraczek. Totalnie mordo, to jest nowocześniejsze. Dalej, o ile w starszych dużych Fiatach często drzwi zamykają się dość dobrze, o tyle w każdym dużym Fiacie późnym jest do dupy. Niedomknięte.
Domknęły się. O, one wręcz opadają. Patrzcie. Walę nimi już. Dopiero się udało domknąć. No i ze względu na te wszystkie wymienione powody, ten skok na kasę się FSO po prostu nie udał. Ludzie się poznali na tym szwindlu, że to jest, za przeproszeniem, gówno owinięte w złoty papierek. A raczej gówno z dopiskiem mam dobry silnik, reszta jest do wyjebania na złom. Potrafiły te samochody wyjechać z salonu, z Polmozbytu i na przykład mieć niedomykające się drzwi, wyjący most. No po prostu dramat, gówno i chuj. Ogólnie z tym wozem to było wszystko rewelacyjne, bo na przykład jak czyta się komunikat w motorze w 86 roku, to tam jest napisane, że no FSO zapewnia, że już zgromadziło odpowiednią liczbę części do napraw gwarancyjnych, a na pytanie, a co z naprawami pogwarancyjnymi, odpowiedzieli, no niedługo to rozwiążemy, czyli chuja tam kurwa nie sprowadzili części, na zasadzie koniec gwarancji, spierdalaj kurwa. A umówmy się, gwarancja w przypadku tych pojazdów to nie wiem, tam pewnie był jakiś rok, o ile cokolwiek. O ile się od razu na ciebie nie wypieli dupą i powiedzieli, aha, kupiłeś frajerze, to masz kurwa gówno. Płać teraz pieniądze, bo potrzebujemy dewiz. Ogólnie powinni reklamować ten wóz nie na zasadzie, że fajny i oszczędny, tylko taki wielki napis, chcemy was wydymać. <laughs> Kurwa na hajs, no. <laughs> To jest jeden wielki skok na hajs. No. Ale żeby nie było, gdyby nie to, że to był skok na hajs i było dostępne tylko za dolary, to prawdopodobnie byłby najlepszy ówcześnie oferowany duży Fiat i prawdopodobnie jedna z lepszych propozycji FSO, jeśli chodzi o samochody, przynajmniej na kraj. Ale zanim chciałbym wam powiedzieć, zapytacie, jak to jest, że jestem przemoczony do cna, pizga mi, a ja dalej czuję ciepło w serduszku. Czuję ciepło w serduszku, kiedy pomyślę o jedynie słusznej porównywarce ubezpieczeń, na której możecie ubezpieczyć nawet takiego parcha, jeśli go kupicie, jednego z kilkuset, w co wątpię, bo wszyscy je zajeżdżali w polu. Do czego to służy? Chcecie kupić OC lub AC, dostajecie od razu porównanie ubezpieczeń od różnych ubezpieczycieli. Możecie sobie wybrać najtańsze, to które wam się najbardziej podoba i dostajecie dwa razy po 150 cashbacku, czyli takiego zwrotu i link polecający, to już mówiłem wiele razy, który jak wyślecie i ktoś skorzysta, to dostajecie kolejne 50 zł za każdym razem, aż do 2000 zł, także link macie w opisie. Jak chcecie, to skorzystajcie, a zaraz idziemy do wnętrza, żebym się minimalnie ogrzał, pokazał wam, jak to wygląda i potem pod maskę i się przejechać. Pierwsze, na co zwrócicie pewnie uwagę, jakieś inne fotele. To są fotele z Poloneza Borewicza, z takim pseudowelurem.
Dużo fajniejsze wbrew pozorom od tych pierwotnych skajaków. Szybko się chowamy. Kolejna piękna modyfikacja, ładna kierownica została zmieniona na zdecydowanie mniej pasującą kierę od też Poloneza, która w ogóle jest genialna w swojej jakości, ponieważ w absolutnie każdej, tutaj gdzie jest wsadzony ten znaczek taki plastikowy, dochodzi do wypaczenia i linia się <laughs> nie zgrywa, chociaż na ogólnie się wspaniale wypacza od słońca. Teraz tak, czy zmieniono tutaj coś znacząco względem zwykłego dużego Fiata? Otóż nie bardzo. Otóż jest to dalej to samo niezbyt dobrze wykonane wnętrze, zubożone i obrzydzone względem tego, co było wcześniej. Mianowicie zniknęły wszelkie chromowane i pseudochromowane detale. Ogólnie zrobiono to tak, żeby było jak najbardziej czarno, plastikowo i paskudnie. Do tego zapytacie, czy jak ktoś sobie kupował już Fiata, bo był debilem, w sensie był takim debilem, żeby kupić sobie dużego Fiata za dolary, choć mógł kupić normalny samochód, to by zapytacie, co dostawał. Radio i to też nie dam głowy, że to nie było oddzielnie dokupione. Natomiast poza tym Fiat za dolary jest dokładnie takim samym Fiatem jak Fiat za złotówki. Poza tym, że mamy tu dieselka. No i jak zrobiono ten swap? Zobaczcie, zestaw przyrządów mamy od zwykłego dużego Fiata. Nie mamy obrotomierza, no bo po chuj. Pewnie nie było krajowego do diesla. No i jak odpalamy, to tu, gdzie jest ssanie, są świece żarowe. Tam, gdzie oryginalnie było ssanie. To jest ta sama lampka, gaśnie. Odpalamy i klekocze nam dieselek. I tak naprawdę to jest tyle różnic. Jest tu po prostu dużo brzydziej niż we wcześniejszych Fiatach. Nie ma co się rozwodzić nad wnętrzem. Wjedziemy sobie tylko pod dach, żeby nie zalać wszystkiego pod maską wodą. No więc tutaj rozwiązano największy problem dużego Fiata, pomijając, że ogólnie już w 86 był tak przestarzały, że to był dramat. Założono dobry silnik, wolnossący, wysokoprężny 1.6 Volkswagena. Nie był to silnik mocny, jeśli dobrze pamiętam, to były jakieś okolice 50 koni. Natomiast był to silnik bardzo niezawodny, mało palący, czyli ogólnie wszystko dobrze. Teraz jak wykonano ten swap? Zastosowano inny dzwon skrzyni, nie pamiętam, czy zmienił się tunel, aczkolwiek było to już pewnie wykonalne, bo to już w tych Fiatach był już większy tunel, ponieważ to były Fiaty, do których montowano skrzynie biegów polonezowskie, więc był trochę większy tunel. Silnik, jak widzimy, jest podwieszony w miarę normalnie na nawet bardzo podobnych do oryginalnych polonezowskich, fiatowskich poduszkach. Nie wiem, jak bardzo to było trwałe, podejrzewam, że wcale.
Chłodnica. To jest chłodnica trochę jak standardowa, ale inna, ponieważ jest to chłodnica taka, jaką montowano do Fiatów z silnikiem Poloneza, tylko że w Fiatach z silnikiem Poloneza ten króciec miał jeszcze korek wlewowy. Tutaj tego nie ma, natomiast jest zbiorniczek oryginalny z Volkswagena, zamontowany w miarę ładnie w miejscu, w którym oryginalnie był zbiorniczek Fiata. Zapytacie, jak zamontowano filtr paliwa dieslowski? Otóż tutaj do podpory od serwa przykręcono kawałek blachy, do którego to przykręcono, czyli ogólnie Wiesiu, weź tu wyklep jakąś blaszkę, no i będzie dobrze, będzie pan zadowolony. Bardzo ciekawy jest też rozwiązany filtr powietrza, ponieważ filtr powietrza praktycznie leży na kolektorze dolotowym, ale nie znam się, może tak było oryginalnie. Podoba mi się też to, że tutaj wśród przekaźników mamy zestaw przekaźników Elmota i jeden nieznanego autoramentu dołożony. Bardzo ładnie on wygląda. Do tego mamy automatyczną chyba, nie, nie automatyczną. Mamy antenę ze wzmacniaczem sygnału. No w skrócie, to jest swap i to jest swap, który jest wykonany na takim poziomie, że można to zaakceptować. Natomiast każdy porządny, jakby, prawda, gościu robiący takie rzeczy w szopie też byłby w stanie to wykonać. Zwróćcie też uwagę, że ten silnik ze skrzynią zamontowano w taki sposób, że on nie jest na równo, tylko on tak schodzi do tyłu w dół. To taki bonusowy gówno, że tak to określę. A, no i tu mamy przykręcony przekaźnik od grzania świec żarowych. Ruszam na przejażdżkę właśnie Futonem. Włączyłem już ogrzewanie na maksa. Natomiast skoro mówimy o badziewności, mamy tutaj samochód z minimalnym przebiegiem i trzeba być jebanym saperem, żeby wyciągnąć kurwa pas, żeby się nie zablokował, bo pociągniemy tak, teraz już się poprawiło. Ale na początku, jak go ciągnąłem, to się blokował. I to jest w ogóle typowe w polskich samochodach, blokujące się pasy bezwładnościowe. To są jeszcze pasy FSO z inną końcówką niż te sabelty znane z Polonezów. Znaczy przynajmniej sygnowane FSO. Nie wiem, czy je robiło jakiś krajowy podwykonawca. A ruszamy sobie, uwaga, z jednej z hal Muzeum Polskie Drogi, z którego dostałem ten wóz na testy. Muzeum, które wam bardzo polecam, dlatego że jak na razie jest to chyba największa, najobszerniejsza kolekcja samochodów polskiej produkcji, jaką widziałem. Także odwiedźcie to muzeum, macie link w opisie. Znajduje się ono pod Końskimi, miejscowością Końskie, blisko Kielc, 2 godziny wycieczki od Warszawy. Warto se wpaść na weekend, zobaczyć tę kolekcję, bo jest naprawdę Świetna. Słuchajcie, to jest w ogóle doskonałe. To może być słychać w momencie, w którym włączają się wycieraczki, że w dużym Fiacie jest tak świetnie rozwiązana instalacja elektryczna, że jak działa silnik wycieraczek, to spada prędkość nawiewu. Znaczy w sensie tego, jak szybko się obraca wiatrak dmuchawy. Jest to genialne. No ale ruszamy na wycieczkę dużym Fiatem. No i generalnie do tematu można podejść na dwa sposoby. W pierwszym możemy udawać, że to nie jest wóz z 86 roku, tylko nie wiem, z 75, a nawet do koniec lat 60., tak jak to nadwozie, no to wtedy super, ponieważ Fiat z tym silnikiem naprawdę zyskuje na sensowności, ponieważ po prostu charakterystyka tego diesla jest na tyle przyjemna, jest na tyle normalna, że tym się po prostu dość dobrze jedzie. On ma ten moment, normalnie przyspiesza, normalnie się w miarę tym jedzie pod kątem silnikowym. Pewnie tam koło stówy zdycha, bo on koło stówy zdycha. Natomiast przy takiej prędkości, przy prędkościach nieautostradowych, to jest zupełnie okej wóz. Co więcej, zaskakująco nie jest aż tak głośno, jak się obawiałem, że będzie. Okej, całe nadwozie wibruje od tego diesla, ale też nie jest tak jak jakimś kurwa honkerze zasranym, że próbuje ci wybić zęby, zabić cię, zniszczyć, rozerwać. Nie, jest tak w miarę akceptowalna głośność, bym powiedział. W sensie jest niewiele, nie wiem jak to się stało, ale jest niewiele głośniej niż w benzynowym. Natomiast jeśli pomyślimy o tym jako wozie z 86 roku, i to nie jest tak, że to jest rozklekotany gruchot, jakieś gówno i tak dalej, to to jest gówniany <laughs> wóz. W sensie ja się nie dziwię, że nikt nie chciał, mogąc kupić Daihatsu Charadę, kupić tej patologii. Otóż przede wszystkim mamy tutaj zawieszenie z resorami z tyłu. Mamy przestarzałe, psujące się hamulce. Mamy beznadziejny układ kierowniczy, który ma luzy takie, że ja pierdolę i ledwo da się trafić w ogóle w pas. I to nie jest przez zużycie, bo wóz ma naprawdę symboliczny przebieg. Po prostu ten układ kierowniczy jest gówniany. Mamy słaby system nawiewów. Mamy przestarzałe, źle złożone wnętrze. Mamy przestarzałe, źle złożone nadwozie. Tu jest kurwa <laughs> wszystko źle po prostu. Zobaczcie. Czekaj, o. To jest luz na kierownicy w prawie nowym aucie.
W 86 w normalnych warunkach to już jest kompletnie po prostu coś niedopuszczalnego. Jakby ja już teraz w tych warunkach deszczowych szybciej nie chcę jechać. Nie dlatego, że ten wóz nie pojedzie, tylko dlatego, że się kurwa cykam. Ale tak czy siak, co by nie mówić, ten silnik jest pewnym przeskokiem cywilizacyjnym jak na dużego Fiata, ponieważ nagle mamy silnik, który się nie dusi, który ma moc i moment obrotowy w jakimś większym zakresie niż 100 obrotów, kurwa, między 3 a 3,1 tysięcy. No i mamy skrzynię pięciobiegową wreszcie, a nie czterobiegową. To jeszcze niedużo pali, silnik jest niezawodny. No wszystko byłoby super, gdyby nie to, że na przykład silnik można było serwisować tylko w 5 punktach w całym kraju, kurwa. <laughs> Ale na to już spuśćmy zasłonę milczenia. No ogólnie ten wóz to jest taka jama zła ze złotymi drzwiami, kurwa. Na zasadzie to jest jak te takie rozpadające się chałupy, kurwa, które się zaraz przewrócą, zawalą, rozpadną, ale które mają nową antenę od telewizji satelitarnej. To jest w ogóle zjawisko, które już zanika, ale nie wiem, czy pamiętacie, z 10 lat temu często było tak, że nawet na jakichś paskudnych, rozpadających się domostwach, które już powinny być do rozbiórki, ludzie zamiast naprawić dom, wydawali pieniądze, żeby mieć telewizję, kurwa, satelitarną. To mniej więcej tak to tu wygląda. To jest taka chatka, kurwa, z gówna, ten samochód, do której ktoś, żeby uratować sytuację, wjebał dobry silnik, gdzie już cały samochód tak naprawdę jest do wymiany. Jest do zmiany. Jest robiony na zużytym sprzęcie, aż się kurwa zaplułem. No po prostu, no chatka z gówna, moi drodzy, <laughs> kurwa, no po prostu. Także, o, jeszcze zaparował, zajebisty system wentylacji, kurwa. Także cóż wam mogę powiedzieć, wspaniale, że ktoś zachował, że chłopaki z Muzeum Polskie Drogi zachowali ten pojazd dla potomności, bo jest to bardzo ciekawy skok FSO na kasę. No ale właśnie, ten wóz to nie jest nic poza skokiem na kasę i poza takim smutnym, łabędzim śpiewem PRL-u pod tytułem zrobimy coś nowego, ale nie jesteśmy w stanie zrobić nic nowego, więc zrobimy fabrycznego swapa i będzie zajebiście. No nie jest zajebiście. Przy czym nadal ten wóz jeździ lepiej od przeciętnego dużego Fiata, czyli nadal chujowo, ale lepiej. No i to tyle na dzisiaj w tym odcinku z polskim Fiatem 125p diesel. Przyznam szczerze, że spodziewałem się gorszej tragedii, a jest tak na zasadzie, że mogłeś dostać w pierdol, a dostałeś tylko w ryj. To jest ten samochód. Tym się da jeździć nawet. Także nie dziwię się, że ludzie to zajeżdżali, bo to kurwa...
I tak chyba najbardziej akceptowany Fiat, jakiego można mieć z tych lat, z lat 80. Inna kwestia, że po prostu Fiatów 125p w latach 80. nie powinno kurwa być pod żadnym pozorem. Nie powinno ich już kurwa być, nie powinno już kurwa istnieć. Ale nie, trzeba było dalej produkować to gówno. Także tym optymistycznym akcentem kończę ten odcinek. Dziękuję za oglądanie lub nie dziękuję. Co tam se chcecie. Idę się ogrzać. Wreszcie zaczęło działać ogrzewanie w tym gównie. I do zobaczenia w kolejnym odcinku w niedzielę. Pamiętajcie o jedynie słusznej porównywareczce OCAC w opisie. Elo.